Siemanko, z tej strony n3jxiom, witam się z wami serdecznie w kolejnym odcinku z Fantasy Eleven. Na samym początku oczywiście tradycyjnie zacznijmy od kupna zawodnika za końce z drugiego odcinka. Jak widzicie, uzbierałem całkiem sporo monet, około ośmiu tysięcy, no ale niestety nie starczyło mi na Leno, zabrakło mi dosłownie dwóch tysięcy monet na Leno, na tego fantastycznego golkipera z Ligi Niemieckiej, no i w związku z czym musiałem postawić na Ralfa Fährmanna. No, też jak najbardziej fantastyczny golkiper, dodatkowo z Schalke, więc ja się też z tego powodu cieszę. No i czas ruszyć z trzecim odcinkiem. Ale zanim wystartujemy z kopyta, chciałbym przypomnieć, że każdy kciuk w górę wzmacnia mój budżet na kapitana na koniec tej serii, także serdecznie zapraszam do zostawienia kciuka w górę i lecimy. Dobra, w dzisiejszym odcinku postawmy sobie na środkowego obrońcę. A co? Tak, najpierw zbudujemy sobie defensywę, a tak zostawimy sobie na koniec. Także w lewym górnym rogu oczywiście macie sumę monet, od której będziemy później odejmować, e, odejmować monety na początku czwartego odcinka. No, rozumiecie, tak po prostu wygląda moja suma monet, więc rozpoczynamy sobie oczywiście draft za trzysta mm, FIFA Pointsów i teraz tak, która formacja? trzy cztery trzy, cztery dwa dwa, o, w sumie tą formacją chyba grałem. Spróbowałbym sobie tej formacji, nie grałem ją jeszcze nigdy, więc jak najbardziej można by było nią popróbować coś pograć. I wybierz kapitana, Higuain, Costa i... No wezmę sobie tutaj Suareza, no Bale mi się nie przyda, tak samo Mkhitaryan. E, ewentualnie Costa, Costa albo Higuain, ale Higuainem mi się gra fatalnie. No postawię sobie na Suareza, dawno w sumie nie grałem La Ligą Santander, więc może zbudujemy sobie tą ligę. Zobaczymy. Na fajnie, w sumie ta formacja jest fajna do połączenia dwóch lig, więc teraz by się nam przydało tutaj, tak jest, przydałoby się nam tutaj oczywiście wybrać jakiegoś zawodnika z La Ligi Santander, także Isco, teraz S P D też niech wpadnie nam jakiś fajny. Krychowiak, Coquelin i... Nie, tutaj nie mamy nikogo, a nie, jest! Przepraszam bardzo, najmocniej przepraszam, chociaż Krychowiak mnie kusi bardzo mocno. Krychowiak mnie kusi bardzo mocno, no ale wezmę sobie tutaj, żeby mieć pewność, że ten skład jakoś będzie, chociaż tak czy siak, kurde, przydałby się tutaj jakiś grajek z Barcelony. E, Mascherano, no o nie, dobra, Ramos, zdecydowanie Sergio Ramos. Sergio Ramos zapraszam. I teraz na prawą obronę, dajcie mi kolejnego grajka, Vidal. Jest Vidal, ale od Vidala chyba jest lepsze, chociaż szczerze to nie wiem. Dobra, weźmiemy sobie, nie będzie Vidal, okej. Pierwszy raz w sumie zagram tym zawodnikiem, pierwszy raz go wybieram, pierwszy raz się odważyłem go wybrać, więc czas na bramkarza, Costil, Marchetti, Marco, okej. To weźmiemy sobie tutaj Marco Asensio, nie popełnię tego samego błędu co wcześniej, jak wziąłem Sirigu i mi nie dopełnił zgrania, więc tutaj Hiszpan zdecydowanie będzie się super zgrywał z Ramosem i teraz możemy się w całości zająć lewą stroną. Tutaj, ale kurde, mimo wszystko przydałby się tutaj jeszcze jakiś S P D albo S P O albo S P jakikolwiek z Barcelony. Nie pogardziłbym. Czas na drugiego napastnika. Spróbujmy sobie... Oj, dobra. A nie, Ciro Immobile. Patrzcie, jak ładnie wpadło. Inform. Kurde, pierwszy raz chyba widzę na oczy Informa. E, albo bardzo dawno nie widziałem. Zresztą, no sami dobrze wiecie, jak wygląda moje szczęście. Tutaj, czy kogoś my tutaj trafimy? Nie, ale wątpię, że kogokolwiek w ogóle... A nie, stop, czekajcie. Jest, to w takim razie możemy sobie wziąć kogoś z La Ligi Santander. A on się nam tutaj nie przyda ani trochę. Dobra, S P D. Czy ktoś nas tutaj powoli nakieruje? Jest La Liga Santander. Uuu, Matuidi! Ulala, ale to ładnie wygląda. To teraz pytanie, kogo mam wziąć? Casemiro mi się tam tak czy siak nie przyda, bo zwiększa tylko i wyłącznie zgranie. E, tutaj oczywiście Isco, a nic się nie dzieje z Suarezem, a tu Suarezowi się przydaje to zgranie. No patrzcie, Matuidi jeszcze ładnie to... Dobra, wezmę Matuidiego. Ta karta wygląda zbyt fajnie, żeby jej nie wziąć najzwyczajniej w świecie. Więc oczywiście ją bierzemy. Czas na środkowego obrońcę Godin Martinez Miranda z La Liga Santander, Bundesliga Calcio. No jest te Calcio. Cholera, powiem szczerze, że jestem głupi już teraz całkowicie. Nie wiem, co mam robić. Dobra, niech będzie to ten Miranda. Wątpię, że ta lewa strona mi wyjdzie. Szczerze wam powiem, muszę się zdecydować w końcu na jakąś ligę, bo za bardzo kombinuję. I zaraz wyjdzie tak, że, że no jest Calcio. Dobra, niech będzie te Calcio. Bierzemy sobie. No w sumie ta dwójka też mi daje zgranie, więc tutaj też trzech zawodników jakby mieli jakieś zielone połączenia, to może by to jako tako miało ręce i nogi. Może, nie wiem, nie mam pojęcia. Valdes, Premier League, Ligę, Calcio. No nie, tutaj nikogo sobie nie będziemy... Nikt nam tutaj tak czy siak nie będzie pomocny, więc weźmy sobie... A weźmy sobie Wiktora Valdesa, tak, z sentymentu, stary były golkiper oczywiście F C Barcelony. Zaraz kichnę. Przepraszam, najmocniej przepraszam. La Liga N O S, La Liga San... Liga N O S, La Liga Santander, Premier League, Premier League i Calcio. No nie wiem, szczerze powiem, kogo wziąć. To wezmę sobie, yy, wezmę sobie Martineza, niech będzie Martinez. Dawać, chcę jakichś pomocników. O nie, tutaj nie mam pomocników, jest ga... Oj. Niech będzie Hector Bellerin. O, w sumie będziemy mogli sobie tam dać Bellerina. On nie straci na zgraniu. Fantastycznie się złożyło, dobra, to w takim razie sobie jak najbardziej go możemy wziąć. Samych z Premier League mam, no to niech będzie Ibrahim Afellay. I patrzcie, Bellerina sobie tutaj daje, no i Ideolo. Wygląda to super. Serio, bardzo się cieszę, że w sumie, w sumie dobrze zrobiłem, że go wybrałem, bo Bellerin, no, oczywiście lepszy od Vidala. Teraz Perisic, Rooney, Wayne Rooney, Cazorla, czy Coutinho, czy Diarra.
No, Perisic by się nam przydał, tyle że Perisic jest na lewym pomocy, Diarra by ewentualnie mógł tutaj się pojawić. No dobra, kurde, strasznie kombinuję z tą lewą stroną. Nie wyjdzie mi ona, już w tym momencie chyba mogę to powiedzieć, że ona mi nie wyjdzie, chociaż jest Edinson Cavani, tak jest! Nareszcie się coś ułożyło, to teraz tylko jeszcze jakiś S P O z Ligi Francuskiej. On jeszcze na dodatek ma... Boże, jak ten skład... Dobra, to chyba może się zamienić w jednego z najlepszych draftów, w którym ułożyłem jedną z najlepszych hybryd. Tylko teraz musi się mi trafić jakiś S P O, S P O z ligi, oczywiście z Ligi Francuskiej. E, Calcio, nie... No dobra, weźmiemy sobie Lukasa. A ciekawe, co, jakby wyglądało zgranie, jakbym dał sobie tutaj Lukasa. Lukasa, Lukas, jak ty... Trzy punkty zgrania, ale patrzcie, on się jeszcze łączy. Boziu! Co to za połączenia chore, a gdybym chciał ułożyć taką hybrydę normalnie, to by to mi nie wyszło. Ale wracając do tego, co mówiłem wcześniej, no idealnym zawodnikiem bez wątpienia byłby tutaj Hatem Ben Arfa, także no liczę, że los będzie mi sprzyjał i że dostanę właśnie tego S P O z P S G. Póki co tak się nie dzieje, Premier League... Hmm. Niech będzie Goretzka, niech będzie Goretzka jak najbardziej. Z sentymentu takiego, bo Schalke. O, Marcos Alonso. No, on gra na lewej ob-, w ogóle nie wiem, czemu on ma lewego pomocnika, jak on gra na lewej obronie i grał sezon wcześniej chyba w Fiorentinie też na lewej obronie. Więc nie mam pojęcia, czemu on ma lewego pomocnika. No ale do tego nie mamy tutaj nikogo. Premier League, Premier League, La Liga N O S, Calcio. No dobra, to oczywiście bierzemy sobie Marcosa Alonso, też sentyment był związany z Chelsea. I chyba niestety będę grał tam z tym nieszczęsnym Lukasem, ale jest jeszcze nadzieja. Eee, nadzieja została pogrzebana, Chicharito, weźmiemy sobie ostatnia karta, trzymać kciuki, bo teraz się może wszystko odmienić. O Jezus, o Jezus, o Jezus, nic się nie odmieni. Ale nas chy-, ch-, nas chyba nie lubią, naprawdę mówię. Nas chyba nie lubią, Pro League, M L S, no nawet nie wiem, kogo ja mam tutaj wybrać. Ka-, Carrizo, o Matko Boska, to jest Traore, Traore, o Traore fajnie wygląda. Ale nie mniej fajnie wygląda ten lewy skrzydłowy. No dobra. Spróbujmy to sobie jakoś ułożyć i później wybierzemy sobie menedżera. Ale tak szczerze, tutaj chyba nie ma czego układać. Ten skład wyszedł nam perfekcyjnie, no powiem wam szczerze. Chociaż może to się da jeszcze jakoś uratować. Nie, nie da się tego uratować, ani trochę, przecież tu jest S P O. To chyba niestety ten Lukas będzie tak felernie tu występował. Dobra, tak jak powiedziałem, jedyne co to ja mogę sobie tutaj poustawiać zawodników, których będę chciał zagrać, albo będę miał po prostu ich do wpuszczenia z ławki. Wiem, że na pewno będę wpuszczał od razu na początku Goretzkę zamiast tutaj Nzonziego, bo on jest po prostu za wolny. A Goretzka bardzo dobrze się będzie prezentował jako ten S P, do tego jest oczywiście Matuidi z wąsem. No i ten atak, powiem wam szczerze, prezentuje się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Wybierzmy sobie Menagiera jakiegoś, Championship, Premier League, ee, Premier League? Nie. Nie. Zresztą w ogóle ja, przecież to, mi, to, nie, to nawet nie jest ważne. Zaraz wyjdzie, że serio. A nie no, Hiszpan. No. Ja jeszcze tutaj coś obstawiam, rację, że Hiszpan. I teraz, moi drodzy, zobaczmy sobie na podsumowanie draftu. Draft sto osiemdziesiąt pięć to jest bardzo dobry jak na obecne standardy. Eee, powiem szczerze, serio, jestem bardzo zadowolony. Najlepsi zawodnicy to jest Suarez, Matuidi z wąsikiem i Sergio Ramos. Draft jest naprawdę fajny. Teraz oby nie odpaść w pierwszej rundzie. Dobra, pierwszy przeciwnik, zoba... Aha, mamy skład przeciwnika numer jeden. Miejmy nadzieję, że nie będzie to oczywiście ostatni przeciwnik. Jemu też wyszła naprawdę bardzo, bardzo fajna hybryda. Pogratulować. Cristiano Ronaldo, do tego Arjen Robben w wersji Inform, Rakitic, Xabi Alonso, ee, to Koke jest bodajże? Chyba tak? Albo nie, nie Koke, Thiago? Nie wiem, nie mam pojęcia. W każdym razie La Liga Santander połączona z dwoma, trzema zawodnikami z Ligi Bundesligi. Oj, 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 dobra, jest, pierwsza dobra interwencja, całkiem ładnie. Dośrodkowanie na krótko, spore zamieszanie, ostatecznie to nasza drużyna wychodzi z kontratakiem i teraz Gorecka, oj, ale się zapodział z piłką. Przeciwnik wszystko chce rozwiązać podaniami na krótko. O, ale teraz za to Suarez go rozwiązał, tylko że Suarez jest tutaj kontra Bellerin. Aj, nie w czas ten zwód był. Oj! Oj, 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 oj! Ale to... Boże! Ramos, ależ ty nas uratował, Matko Boska. Przeciwnik wszystko robi klepką, dosłownie wszystko. Ale teraz Gorecka, Gorecka, mamy szansę za to go pokonać kontratakami, tylko co z tego, jak ja nie widzę tutaj Suareza, Cavani to ja kontry nie zrobię, jak on ma siedemdziesiąt pięć przyspieszenia. Oj, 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 Boże, jak to był... Sandro, to jest... Oby to nie była czerwona, dobra, żółta, na szczęście on nie był sam na sam. Ale to było tak nie w czas i bardzo się boję, że tutaj będzie bramka. Bardzo się boję, aż, aż stanę. Nie lubię strasznie tej taktyki, ale... A, szybko! Ale on to... A nie, przecież on będzie podawał na krótko, to jest ten, kurde, człowiek... Człowiek, człowiek, człowiek... No właśnie! Człowiek podanie. Aleksandro, świetna górna piłka, tam jest Suarez kontra Abdenur. Suarez ostatecznie wygrał ten pojedynek, ale nie wiedziałem, że on wygra ten pojedynek. I to było kółko, które miało oznaczać przepchnięcie, a, a wyszedł strzał. Ojoj. O, ale to zgasił. Cavani. Cavani, ale to jest to, co ja powiedziałem. Gdyby to był Suarez, to może by tutaj była bramka, ale niestety Cavani, no, za wolny jest na te takie kontrataki.
Oj, ale to było głupie. Nie, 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 nie. Bramka po takiej stracie to będzie bolało. Matko boska, ale bramkarz dzisiaj w formie życia, ale już jest czterdziesta minuta, nawet nie zauważyłem, tak nas przeciwnik napiera. Gorecka, Gorecka widzi Higuaina, Higuain, Boże, jaki Higuain, to jest Cavani. Ale Cavani się tam zamotał, czemu on nie wybiegł od razu? Powiem szczerze, przeciwnik gra na całkowitą klepkę, mi jest zawsze bardzo ciężko grać z takim rywalem i bardzo nie lubię grać z przeciwnikiem, który robi szybkie, krótkie podania. Nie umiem, totalnie nie umiem. Koniec pierwszej połowy, przeciwnik napiera, napiera i jeszcze raz napiera, a my nie możemy nawet wyjść z żadnym kontratakiem sensownym. Robben kontra Lucas i Ro... Ramos, a nie Royce. Nie wiem, nie, strasznie się dzisiaj przejęzyczam w ogóle. Cavani, Cavani, wypuść go, Lucas, tak jest, jesteś naszą nadzieją na kontratak tutaj jakiś. Lucas, e! Lucas! Aj! Kurde, no akurat ten zawodnik, który ma trzy punkty zgrania, gdyby nam strzelił bramkę, to to by było coś, coś aż nieprawdopodobnego. Ale tu jest Sergio Ramos. Ramos może jednak nie. To może jakaś dobitka? Aj, ej, w sumie druga połowa bardzo dobrze zaczęta. Jak sami zapewne wiecie, takie rozpoczęcie połowy ma bardzo duże znaczenie na dalszy przebieg spotkania. Ło, gdzie to dziurą takie rzeczy? Gdzie to mnie to tak? Dobra, brakuje mi tempa przy kontratakach, więc to jest ten moment, gdzie wprowadzimy sobie Ariena Robena zamiast e, Cavaniego. Dobra, ostatecznie zrobiłem to w ten sposób. Suarez, Hernandez i Robben. Tak się prezentuje nasza ofensywa teraz. Płaskie dośrodkowanie Alexa Sandro, tam jest Suarez! Jak to w ogóle złapał De Gea? To jest coś niepojętego. No nie, Boże. Oni się strasznie motają przy takich wybiciach piłki, gdzie... To jest straszna bolączka w Fifie, gdzie ty chcesz wybić po prostu piłkę, a oni ją albo przyjmują, albo podają na krótko, albo tak jak teraz do bramkarza. Oj, tu może być go. Tak jest, wpadła bramka. No, kurde, no powiem szczerze, że... Ładnie, ładnie, po prostu. Aleksandro ponownie do grania, tam jest teraz Robben! Robben, ale identyczna akcja, no pierwszy strzał był nawet jeszcze lepszy, no i znowu broni. Teraz Suarez kontra Abdenur, Suarez oddał strzał, ale no na nasze szczęście w sumie jest rzut rożny. Może się coś nam uda wsadzić tutaj z rzutu rożnego, ale nie będziemy sobie tutaj dośrodkować Aleksandrem Sandro, tylko dośrodkujemy sobie Lukasem. I dobra, spróbujmy, takie klasyczne dośrodkowanie. Suarez! Suarez! Nie, czemu? Kurde, przypadkiem nacisnąłem te pieprzone L B i, i zrobiło loba z tego. Tu powinna być kurwa bramka. No to jest chyba ostatnia akcja w meczu. Javier Hernandez. Javier Er... Oj, nawet, nawet nie oddam strzału z dystansu, nic. No, koniec. Na pierwszej rundzie po raz kolejny kończymy... Po, po raz kolejny, przepraszam, tfu! Po raz pierwszy w FIFA siedemnaście kończymy na pierwszej rundzie draftu.
O, będzie dwa. O, nie będzie dwa. No, tak jak powiedziałem wcześniej, po raz pierwszy w FIFA siedemnaście kończymy na pierwszej rundzie draftu. Szkoda, bo draft się nam złożył naprawdę bardzo, bardzo fajny. Może to ta formacja, yy, przeciwnik też był dobry. Grał sposobem, którego ja kompletnie nienawidzę, przeciwko któremu kompletnie nie umiem grać, czyli klepka, szybkie podania. Ja jako zawodnik, który zawsze gram na grę z kontry, na defensywnym, no to jest dla mnie po prostu tragedia. Może ta formacja też mi nie leży, nie wiem, kiepsko to było, kiepsko, kiepsko było. Ale w sumie koniec końców, jak widzicie, klasycznie w drugiej połowie nasza drużyna się przebudza, tak jest w każdym meczu. No i tutaj też, no mogliśmy zdobyć prowadzenie, szkoda mi strasznie tego strzału Suareza. Tak jest, to jest dokładnie ta akcja. Gdybym ja tutaj strzelił normalnie, to tutaj spokojnie by była bramka, ale niestety nacisnąłem te pieprzone L B do zmiany zawodnika, bo przerzucało mi tutaj natrętnie na Cavaniego. Rzućmy okiem, jakie dostaniemy tutaj nagrody za ten mecz. Będą to trzy paczki, paczka wypożyczenia i dwie złote paczki. Ta paczka wypożyczenia, no nie pogardziłbym nawet na wymianę na jakąkolwiek brązową, bo może być cienko, cienko, ale no dobra, otwierajmy. Pierwsza paczucha. Co mamy w środku? Harry Kane, o Jezus. Dobrze, że w Bundeslidze jest dużo fajnych i tanich e, środkowych obrońców. To mnie o tyle pociesza, bo zawartość tej paczki chyba mnie nie pocieszy. Dobra, to otwórzmy sobie paczkę numer dwa. Marco Reus, a w środku, o, jeszcze gorzej niż poprzednio, Hendrix. No słabo, słabo. Chociaż może któryś z tych zawodników też będzie chodził jakoś lepiej ze względu na skład Building Challenges. No i otwórzmy sobie tą ostatnią, na dobrą sprawę, bezwartościową paczkę. Kogo tutaj mamy? Nie w... Orzesz w dupę, Gareth pieprzony Bale. Nawet wypożyczony robi wrażenie, aż na siedem spotkań. Najlepsza karta, jaką trafiłem. Oj, tysiąc monet! Ej, to oni chyba się na mnie obrazili, że powiedziałem, że ta karta jest bezużyteczna. No i cóż, moi drodzy przyjaciele, śmiało piszcie w komentarzach, jakiego środkowego obrońcę powinien sprowadzić do swojej drużyny. Budżet wyniesie nas jakieś trzy tysiące max, więc nie szarżujmy, ale pamiętajcie, Bundesliga tutaj jest pełna jakichś fajnych, tanich grajków, więc... Więc piszcie, piszcie, zostawcie kciuka w górę. Na razie i pa pa!